Where are we going? I'll tell you, my love. I'll tell you later. I'm undecided.
O, nowa wiadomość na Facebooku. <laughs> 7:30, muszę iść do szkoły. Szybko.
No hej chłopaki. Dawno już to było. No, ta impreza.
No tak.
A jesteś wolny w ogóle w weekend? No jasne.
Ja też.
Hej, chłopaki.
Cześć.
Cześć.
Josh, mogę na chwilę z tobą porozmawiać? Wiesz, słuchaj, ja mam do ciebie taką sprawę, bo no, ja już nie mogę z tobą być.
No, zrywam z tą.
Ale ja miałam z tobą zrywać, ale no nie, no, ej!
Ja z tą zrywam.
Co teraz pomyślałem w szkole?
Cześć.
No i co? Zerwałeś z nią?
A, byłem szybszy.
No.
To macie w końcu wolny ten weekend? No, myślę, że tak. A na wakacje to jak? No, chyba jedziemy nad morze. Mam nadzieję, że zbierzemy się osób. A ja będę trenował. A ty nie trenujesz przypadkiem co ten? Co tydzień? Chyba codziennie.
Nowa szkoła.
No.
Trochę dziwnie już starej było inaczej.
Jakaś nowa. Nowa, nowa.
Gdzie to pójść?
Hej, Lala.
I jak ty mnie nazwałeś, to było do mnie?
Taka jak wszystkie. Tam, chodźmy pod szatnię. No ja jestem Witam wszystkich. Dzień dobry, dzień
Dzień dobry,
Dobry.
dobry.
dzień dobry.
Witam jedną nową osobę. <clears throat> Proszę się przedstawić.
To ja. Cześć.
Cześć, cześć.
Cześć.
Przeczytam listę obecności. Proszę, Steven Gwoździa, niech zetrze tablicę.
Oczywiście, no. Oczywiście.
Jake.
Czyli to telefon? Komu dzwoni telefon?
Proszę w tej chwili go wyłączyć. Dziękuję. Mówię, proszę dalej. Lance. Jestem.
Jestem.
Gruby.
Jestem.
Joe.
Jestem.
Dzień dobry. Szasa. Obecna. Melissa. Obecna. I Ellen.
Jestem.
Jestem.
Dobrze, to napiszmy temat. Proszę <clears throat> wszyscy do zeszytów. Jak pierwsza wojna światowa? Druga, przepraszam bardzo. Już pierwszą mieliśmy, prawda?
Tak, tak.
Do odpowiedzi proszę. Gruby. Proszę wstać i powiedzieć, jak się rozpętała druga wojna światowa.
<clears throat> No kto wojna, to wojna. Po co mieczy, to ja tak nienawidzę po prostu. Ojej, przepraszam. Ten gościu.
Zakręciło mi się w głowie.
<laughs> Jeden gościu miał dynamity handlował ten, no można wszędzie takich spotkać. No i po prostu, no jak to inni ludzie, wziął dynamit, to wybuchło. Taki piasek, no taki grzybek, no taki grzybek jak grzybek, nie? Taki z dymu, no.
Mhm, dobrze.
Pała, od razu pała, co ty powiedziałeś? Wybuchła, bo... Ale fajna ta szkoła, lekcja była super.
Hej!
O, cześć.
Hej! Słuchaj, znasz taki... Nie.
A znacie tego chłopaka, tego tam, jak on ma na imię?
O!
Drzyna?
<coughs> To jest Lance. Znaczy nie, to jest Drake. Ale tamten, ten biały to jest Lance. A tamten, to ta świnka to jest Grubi, albo może też być gruby, chyba tak, nie? No tak, ale o Lansie to nie mówcie, bo no taki, no fajny jest. I no on mi się podoba. No i w sumie to, no to naprawdę, no. O, dobra, przestań. <coughs>
Rozumiem.
Dobra, wiesz, oni chyba, no, czemu w ogóle pytasz?
No bo powiedzieli na początku szkoły, że jakaś lala, lala i lala. No wiecie.
Do każdej, ale on ostatnio zerwał z Ellen. No i tak może się zachowywać. Tu jest ona dziwna strasznie. O, tu jest dziwna. Hej, Ellen. Co się stało? Nic, pa! Ellen jest bardzo taka niemiła. Hej. Ej, chłopaki, słuchajcie. Widzieliście tą nową? No co? No i sądzicie, że jest taka nawet fajna? Fajna, fajna, całkiem nawet. Ale nie w moim typie. No ale, no weź. Ładna.
No i coś tego, że ładna. Ja tam lubię brzydkie. <laughs> Grubi, przestań. Ja tam wiesz, jakie lubię. Takie na czasie. Lance, jak ty czasem coś powiesz, <laughs> też za bardzo lansowy. No.
Napiszę lepiej do Sami. Ciekawe co u niej. U mnie strasznie źle. Ta zmiana szkoły jest strasznie dziwna. Mamo? Tak? Są może placki z truskawkami? Bardzo je lubię, proszę.
Oczywiście. Zrobię ci, kochanie, tylko chodź tutaj mi pomóż.
Dobrze.
Now you're the inspiration for this precious song. And I just wanna see your face.